Dobra, kochani, temat to odcinki w ostrosłupach. I o co z tym chodzi? O co z tym chodzi? Odcinki w ostrosłupach to są takie charakterystyczne długości, które właśnie występują w ostrosłupie. I jakie to są odcinki? Pierwszym takim charakterystycznym odcinkiem jest oczywiście wysokość ostrosłupa. Tutaj go wyróżniłem, tą wysokość. Wysokość oczywiście pada względem podstawy pod kątem prostym. To trzeba zapamiętać. Czyli mógłbym powiedzieć, że między przekątną e, kwadratu, bo kwadrat jest w podstawie, a wysokością jest kąt prosty. Także mała pauza, przerysujcie, niech się zakoduje w główce. A teraz będzie wysokość ściany bocznej. I teraz zobaczcie, że mamy tutaj wysokość ściany bocznej pochyloną. Ona nie jest, nie zawsze musi być, bo czasami może być prostopadła do podstawy. Ona będzie tak nachylona, tak jak jest nachylona ściana boczna w tym ostrosłupie. Ale wiemy, yy, że musi wychodzić z wierzchołka yy, ostrosłupa. No i więcej chyba nic nie mogę powiedzieć na temat wysokości ściany bocznej. Zobaczcie w zadaniach. No i takim trzecim odcinkiem charakterystycznym to jest krawędź boczna. Ona też nam się przyda w obliczeniach. To już było, więc mam nadzieję, że nie jest Wam to obce. I tak wyglądają właśnie odcinki takie charakterystyczne w ostrosłupach.